Ponad dekadę od rewolucji bolszewicy żyli w nieustannym lęku przed zachodnią interwencją, której nękany kryzysem ZSRS nie byłby w stanie się przeciwstawić. Dzięki masowej propagandzie, operacjom decepcyjnym sowieckich służb i działalności środowisk probolszewickich w Europie, Zachód przypatrywał się bezczynnie, jak Sowieci odbudowywali gospodarkę i rozbudowywali armię. Wierzyli bowiem w zbliżający się rzekomo koniec bolszewickiego reżimu, mającego być zmiecionym przez pucz oficerów Armii Czerwonej. Ta sytuacja zmieniła się w 1929 roku, kiedy to krach na nowojorskiej giełdzie zapoczątkował wielki kryzys wywołany gwałtownym wycofaniem się kapitału inwestycyjnego. Zakłady pracy przestały pracować, zamierał handel międzynarodowy, a ulice miast zachodnich zaroiły się od tłumów bezrobotnych, dla których ideologia bolszewicka jawiła się wyjściem z tragicznej sytuacji. Dla Sowietów było to spełnieniem proroctw Marksa o nieuchronności kryzysu świata kapitalistycznego, który miał zaostrzyć rywalizację o rynki i zwiększyć napięcia między państwami burżuazyjnymi, prowadząc do wybuchu wojny imperialistycznej. Ta zaś miała zaostrzyć jeszcze bardziej walkę klas, wywołując masowy bunt pozbawionego chleba proletariatu przeciwko bogacącej się dzięki inflacji burżuazji. Nagle, w prezencie od losu, Sowieci przestali się bać interwencji, czekając na wybuch paneuropejskiej rewolucji, by móc wspomóc ją dzięki zwycięskiemu pochodowi Armii Czerwonej. Kierownictwo sowieckie przystąpiło do gwałtownej rozbudowy broni ofensywnych, lotnictwa, czołgów, opierając się na koncepcjach dowódcy Leningradzkiego Okręgu Wojskowego Michaiła Tuchaczewskiego, proponującego szerokie wykorzystanie wojsk powietrzno-desantowych, które miały działać głęboko na tyłach wroga, w czasie zmasowanych uderzeń wspieranych piechotą i lotnictwem, uderzeń zgrupowań pancernych, atakujących po użyciu broni masowego rażenia w postaci gazów bojowych. Sowieci, korzystając z odbudowanej dzięki bierności Zachodu gospodarki, rozpoczęli intensywną rozbudowę armii. W 1931 roku Związek Sowiecki miał 631 tysięcy żołnierzy pod bronią. W 4 lata później było już ich niemal 1 100 000. W 1930 roku Związek Sowiecki produkował łącznie 79 czołgów i 1149 samolotów rocznie.
W 1935 było to już odpowiednio 306 i 2529. Według planów z 1930 roku Armia Czerwona po mobilizacji miała liczyć około 3 milionów żołnierzy. W 1935 miało to już być ponad 5 milionów. Sowieci, przygotowując się do zatknięcia sztandaru rewolucji na Wybrzeżu Atlantyckim, nieoczekiwanie dla całego świata stali się największą potęgą militarną ówczesnej Europy, z którą w pojedynkę nie mogło się mierzyć żadne państwo. Zgodnie ze starą teorią Lenina, rozsadnikiem sowietyzacji Europy miały stać się Niemcy, które dzięki swemu centralnemu położeniu mogły przerzucić ogień rewolucji na pozostałe kraje kontynentu. Republika Weimarska jawiła się łatwym celem. Obciążona reparacjami wojennymi gospodarka została głęboko przeorana przez kryzys światowy. Szerzyła się inflacja i bezrobocie, które dotknęło 1/3 aktywnej zawodowo populacji. W dodatku, dzięki układowi z Rapallo, ściśle współpracujące z Sowietami Niemcy były otwarte na niejawne działania Komunistycznej Partii Niemiec i Kominternu, które dzięki wsparciu milionów bezrobotnych szykowały się do przejęcia władzy. Burżuazyjna Europa stanęła przed niezwykle poważnym problemem. W przeciwieństwie do lat poprzednich, nie chodziło już o to, by stworzyć koalicję państw do quasi-kolonialnej wojny ze słabą Sowdepią, ale o zbudowanie sojuszu będącego w stanie przeciwstawić się zmodernizowanej i groźnej Armii Czerwonej, planującej wykorzystanie licznych organizacji probolszewickich na tyłach zachodnich wojsk. Zachodnie środowiska antykomunistyczne, skupione wokół Rechberga i Deterdinga, uznały, że początkiem takiego antysowieckiego sojuszu musi być porozumienie dwóch najbardziej zagrożonych przez Sowiety państw – Niemiec i oddzielającej je od ZSRS Polski. Pierwsze próby stworzenia militarnego sojuszu obejmującego Niemcy, Francję i rzecz jasna Polskę miały miejsce początkiem lat 30. XX wieku, kiedy to kanclerz von Papen usiłował nakłonić te państwa do antybolszewickiej krucjaty. Miała ona być zbrojną kontynuacją zainicjowanej przez von Papena ideologicznej krucjaty przeciwko kulturowemu marksizmowi i bolszewickiemu bezbożnictwu, która wyrastała z założeń rewolucji konserwatywnej sprzeciwiającej się lewicowo-liberalnym postulatom laicyzacji państwa, edukacji i obyczajów. I choć plany von Papena spełzły na niczym, pomysł antybolszewickiej krucjaty podchwycił wprowadzony do rządu przez von Papena Adolf Hitler.
Fanatyczny antykomunista, który wskutek narastającej paranoi połączył nienawiść do bolszewików z zoologicznym antysemityzmem, wplatając te wątki w swoją obłąkańczą wizję, w myśl której bolszewizm był tylko jednym z przejawów światowego spisku Żydów chcących rzekomo tym sposobem zawładnąć światem. Hitler po przejęciu władzy w Niemczech zaczął realizować politykę zagraniczną, której cele szczegółowo opisał wcześniej w Mein Kampf i Zweites Buch. Korzystając z idei geopolitycznych Karla Haushofera, Hitler chciał zrezygnować ze wszelkich dotychczasowych roszczeń do terytoriów utraconych wskutek I wojny światowej. Postulował bowiem odrzucenie rewizjonizmu, wierząc, że w ten sposób będzie w stanie zejść z konfrontacyjnego kursu wobec Francji, Włoch i Wielkiej Brytanii, które, spokojne o swe granice, miały dać mu wolną rękę w realizacji strategicznego planu dla całej ideologii nazistowskiej, czyli w uzyskaniu Lebensraum, oderwania od ZSRS terytoriów na północy i rozczłonkowania tego państwa na mniejsze podmioty polityczne gospodarczo uzależnione od Wielkiej Rzeszy. Ten plan miał jednak jeden warunek, bez którego stawał się niemożliwy. Rzeczpospolita Polska oddzielała Niemcy od ZSRS, jednocześnie przecinając terytorium Rzeszy. Polska miała przy tym bitną i silną armię, która w 1920 roku pokonała bolszewików. A przed zakończeniem niemieckich zbrojeń i ostatecznym wyjściem Rzeszy z traktatu wersalskiego była co najmniej równorzędnym partnerem dla Reichswehry. Hitler jako Austriak nie żywił pruskiej niechęci do Polaków. Głęboko szanował marszałka Piłsudskiego jako pogromcę bolszewickich hord, a przy tym, co ważne w przypadku tego paranoika, wierzył, że Prasłowianie, podobnie jak Germanie, wywodzili się z rasy nordyckiej, a więc należeli do Herrenvolk, rasy panów, z którą tysiącletnia Rzesza powinna ułożyć stosunki, by zniszczyć wspólnego wroga. Na przeszkodzie takiego sojuszu stał pewien problem. Korytarz, czyli polska część Pomorza, bez której Hitler ani nie mógł zaatakować Związku Sowieckiego, ani w razie wojny w innym kierunku wspomóc Prusy Wschodnie.
W dodatku korytarz blokował strategiczny plan zdobycia Lebensraum w północnej Rosji, zarządzanie którym w razie zwycięstwa Niemiec byłoby niemożliwe bez pełnego dostępu do wschodnich terytoriów. Należało więc skłonić Polaków do antysowieckiego sojuszu, tak by nie musieli się obawiać przyszłego rewizjonizmu i utraty Pomorza, a może nawet Śląska i części Wielkopolski. Tym sposobem narodziła się koncepcja rekompensaty. Nie wiadomo, kto dokładnie wpadł na ten pomysł, ale geopolitycznie był on niezwykle nęcący dla Polski, której zaproponowano najpierw zamianę korytarza na Litwę, co miało gwarantować dostęp do Bałtyku, a następnie zmieniono koncepcję, oferując Ukrainę wraz z Odessą, przy jednoczesnym zagwarantowaniu dostępu do portów bałtyckich. Tym samym Polska od morza do morza odzyskiwałaby znaczną część terytoriów utraconych wskutek rozbiorów, likwidując przyczynę wrogości z potężnymi gospodarczo Niemcami oraz, dzięki rozczłonkowaniu Związku Sowieckiego, pozbywając się zagrożenia od wschodu. Dzięki tej koncepcji Rzeczpospolita mogłaby wyjść z geopolitycznego zaułka położenia pomiędzy wrogimi i silnymi Niemcami i Rosją, które, co gorsza, mogły ją wspólnie rozebrać. Prawdopodobnie pierwsze oferty tego typu rekompensaty padły ze strony von Papena. Udokumentowane jednak kontakty w tej sprawie zaczynają się dopiero z początkiem lat 30. W marcu 1931 roku miała miejsce rozmowa konsula generalnego RP w Monachium Aleksandra Ładosia z wysłannikiem Hitlera Ernstem Röhmem, który poinformował Polaka, że kierownictwo NSDAP na potrzeby wyborców, akcentując antypolski rewizjonizm, pragnie antybolszewickiego porozumienia z Polską, będącą we wspólnocie rasowej i ideologicznej naturalnym partnerem dla NSDAP, które po przejęciu władzy będzie prowadzić politykę racjonalną, a nie opartą na hasłach wiecowych. Jesienią 1931 roku w siedzibie NSDAP w Monachium pojawił się z kolei wysłannik Piłsudskiego, który zapewne w odpowiedzi na ofertę Röhma zaoferował podpisanie dziesięcioletniego traktatu o nieagresji i przyjaźni między Rzeczpospolitą a Rzeszą, natychmiast po przejęciu władzy przez NSDAP.
Ten pakt miałby zawierać niejawną klauzulę dotyczącą przekazania korytarza Niemcom, jednak jedynie przy zagwarantowaniu przez nie dostępu Polski do morza. Piłsudski miał nadzieję, że w czasie obowiązywania traktatu dojdzie do zawarcia unii celnej i otwarcia granic między oboma państwami. Miał to być początek tworzenia nowego tworu politycznego pod nazwą Federacja Centraleuropejska. Piłsudski polecił też przekazać, że zwraca się ku Niemcom, gdyż największym zagrożeniem dla Polski jest ZSRS i że jest świadom, że w razie wojny z Sowietami Zachód nie udzieliłby Polakom pomocy. Brak informacji na temat dalszego biegu negocjacji między Piłsudskim a Hitlerem. Niemniej niemal natychmiast po przejęciu władzy przez NSDAP został zapoczątkowany proces zbliżenia Polski i Niemiec. Elementem, który miał wpływać na pracę nad sojuszem antysowieckim, było oczekiwanie na wybuch wojny japońsko-sowieckiej. Hitler i Piłsudski, według meldunków agenta OGPU ulokowanego w bezpośrednim otoczeniu marszałka, chcieli stworzyć z Japonią triadę wojskową, której celem miało być pokonanie i rozczłonkowanie Związku Sowieckiego. Śmierć Piłsudskiego miała przerwać te przygotowania, a Rzeczpospolita zaczęła realizować niezrozumiałą politykę Becka, która zakończyła się samotną walką Polski z państwem, które od niemal dekady proponowało jej sojusz. Hitler do 1939 roku, kiedy to okazał się największym zbrodniarzem w dziejach, był dla całej Europy po prostu politykiem niemieckim, proponującym geopolityczną korektę ładu waszyngtońskiego, której koszty w całości miały być przerzucone na niebezpieczny dla całego kapitalistycznego świata Związek Sowiecki. Współpraca z nim w latach 30. nie budziła w żadnym z zachodnich polityków moralnych oporów. Oferta Hitlera, skierowana zarówno do Polaków, jak i mocarstw zachodnich, którym proponował współdziałanie lub przynajmniej neutralność podczas jego wojny z Sowietami, była korzystna dla całej Europy Zachodniej i Polski. Mogła ona odzyskać granice geopolityczne Rzeczpospolitej przedrozbiorowej. Nawet jeśli nikt nie był zainteresowany hegemonią gospodarczą Niemiec po wygranej przez nie wojnie ze Związkiem Sowieckim, to logika podpowiadała, by pozwolić wykrwawić się w wojnie obu reżimom, by potem zmusić osłabionego zwycięzcę tego boju do przyjęcia warunków korzystnych dla świata zachodniego.
A mimo to Polska stoczyła swój samotny bój de facto w obronie interesów Związku Sowieckiego. Wciągnęło to do konfliktu mocarstwa zachodnie, to zaś uwikłało Zachód w wymarzoną przez Sowietów wojnę imperialistyczną, która w efekcie pozwoliła Sowietom stać się supermocarstwem, władającym kluczową dla Eurazji Europą Środkową. Pytaniem otwartym pozostaje jedno. Stalin, wbrew oczywistym interesom geopolitycznym zachodniego świata, zdołał wplątać go w niszczycielską wojnę, która dała Związkowi Sowieckiemu 2 lata na dodatkowe przygotowania i zajęcie dogodnych pozycji do przyszłej wojny. Pytaniem otwartym pozostaje, jak on to zrobił?